Ceramika kojarzy się wszystkim głównie z pracą na kole garncarskim. Wielu z nas widziało film Uwierz w ducha i scenę z Demi Moore i z Patrickiem Swayze, gdzie Demi Moore utoczyła piękne naczynie, bardzo wysokie i wszystkim się wydaje, że to jest bardzo łatwa sprawa, ale to wcale nie jest prawda. Żeby utoczyć takie naczynie, potrzeba bardzo wielu godzin ćwiczeń, no i przede wszystkim wiele, wiele nauki i dużo uważności.
Zanim usiądziesz na koło, trzeba glinę wyrobić, to znaczy ją poobijać, <laughs> tak, dokładnie, odpowietrzyć, wybijając na płycie najlepiej gipsowej, bo wtedy możesz ją oderwać.
Odpowietrzyć.
Potem ją ugniatasz jak ciasto do pizzy, w cudzysłowiu, gdyż glina ma coś fajnego i magicznego, jest połączona z kołem i jak ją ugniatasz, to wtedy powstaje taki ruron.
Aha.
Bo glina ma pamięć.
Mhm.
To jest właśnie takie magicznego w niej, że jakkolwiek byś postawiła ją, później wytoczoną i byś ją skrzywiła, to ona i tak, i tak powróci do swojej pierwotnej postaci.
Mhm, mhm.
Kolejnym krokiem jest centrowanie. Centrowanie polega na tym, żeby glina była po środku toczka, tu mamy toczek, po środku toczka. Żeby nie biła nam na prawo i lewo. Jest to spowodowane tym, że będziemy toczyć. I jakbyśmy mieli niewycentrowaną glinę i ona by była troszeczkę z boku, nie byłaby dobrze wycentrowana, wyciągając ścianki, by robiła nam
Mhm, mhm.
kołysanie i wtedy jest po pracy. To jest priorytet, dobrze wycentrować glinę. Następnym krokiem jest gniazdko. Robimy gniazdko opuszkami palców.
Mhm.
Delikatnie wciskamy w środeczek wycentrowanej gliny, po to, żebyśmy mogli szlam sobie wlać do środka, bo teraz będziemy się przebijać i robić grubość dna.
Mhm.
Grubość dna. Wbijamy palcami złączonymi I też w sumie bardzo o istotnej rzeczy nie powiedziałam, która jest bardzo jedna z najważniejszych, zanim się też usiądzie, a później już usiądziesz i zaczniesz toczyć, to jest postawa. Postawa jest taka, że dłonie są cały czas z ciałem. Ty pracujesz całym ciałem. Pracujesz nogami, plecami, szyją, wszystkim co masz, po prostu, żeby opanować tą glinę. Jeżeli będziesz robiła taki w powietrzu to wszystko, to będzie ci tańczyć. Ty musisz być jednością. I wtedy jesteś w stanie okiełznać ją. Następnie wbijamy palce w środek na swoją wymarzoną grubość naczynia. Tutaj mamy grubość dna. Środkowy palec jest idealnie dopasowany, to jest odzwierciedlenie naszych koniuszków kciuków do tego palca. Wkładamy i ciągniemy do siebie. I następnie wyciągamy ścianki tymi palcami.
W ogóle ta metoda jest o wiele szybsza niż lepienie ręczne. Ile czasu zajęło Ci nauka toczenia na kole? Bo wiele osób, które zaczynają, szybko zniechęcają się, bo wydaje mi się, że nie mają umiejętności. A to tak naprawdę chodzi o czas, który poświęcimy na naukę.
Ja nie jestem mistrzem, od tego zacznijmy. Dążę do tego, aby być mistrzem. Trzeba tonę gliny przerzucić przez swoje dłonie. To jest minimum, żeby móc. Czyli trening, trening, jeszcze raz trening. Czyli nie, że każda praca, tylko to ja siedziałam i wech, następna, następna, następna. Ściągałam i wyrzucałam, ściągałam i wyrzucałam. W ten sposób ćwiczyłam, żeby dojść do tego, co teraz mam i cały czas się uczę.
Jak to się zaczęło? Dotknęłaś gliny i poczułaś, że to jest to?
Słuchaj, powiem Ci szczerze, że jestem człowiekiem, który szuka cały czas. I na tamten czas obydwoje szukaliśmy, dlatego wyjechaliśmy w ogóle na kolonię, pod ruską granicą mieszkaliśmy, więc <laughs> naprawdę hardkorowe warunki, noworodek, wszystko. I tam marzyliśmy właśnie o tym miejscu, takie coś jak mniej więcej jest tutaj, w tym miejscu, żeby właśnie Ludzie przyjeżdżali, żeby coś się działo, jak i również, żeby robić właśnie w ceramice, ale takiej, że się wydobywa glinę od podstaw, od samych podstaw.
Czyli taki żywioł czysty, prawda? Bo ziemia to jeden z żywiołów.
Tak.
Jest takie trochę okiełznanie żywiołu.
Tak, no to samo toczenie, tak? Jak jest, po prostu musisz opanować ją. Musisz ją pokonać, aby ona ci się później oddała, tak? <laughs> Więc na tym to wszystko polega. No, glinę musisz obrobić, musisz ją dopieścić. Nie możesz o niej zapominać. Czyli nawet jak praca jest już ściągnięta z koła, czy gdziekolwiek zrobiona, nie możesz o niej zapomnieć. Ty musisz cały czas przy niej być. Aż do momentu wyciągnięcia z pieca tego efektu, którego chcesz.
No glina taka kapryśna jest, często pęka.
No jest kapryśna, dlatego trzeba przy niej być. Trzeba przestawiać, dosuszać. Dlatego mam tam stworzoną suszarnię, żeby nie za szybko, nie za wolno, no bo też bez przesady, żebyśmy czekali Bóg wie ile czasu. I przestawiasz, żeby góra równomiernie wszystko schło, czyli góra, dół, przeciągi starasz się omijać. No jest bardzo kapryśna. No glina, kobieta, więc <laughs> jak każda z nas, <laughs> więc jest wymagająca, ale efekt później jest po prostu adekwatny, jak u kobiet.
<laughs> A nie masz takiego czasami poczucia, że jak ty nie jesteś w nastroju albo masz gorszy dzień, to po prostu glina też z tobą nie współgra?
Oczywiście, oczywiście. Są takie dni, że obojętnie na jakim etapie jestem tworzenia pracy, to czasami w ogóle mi z koła nic nie wychodzi. Idę na płat wtedy, no to faktycznie coś tam porobię. Czasami już nawet już przy etapie szkliwienia nie widzę kolorów. Nie widzę, jak to połączyć. Biorąc pod uwagę, że jak szkliwisz, to ty oszukujesz mózg. To tak na marginesie. Chcesz zielony, a nakładasz zupełnie inny kolor. I ty to musisz to widzieć i musisz współgrać sama ze sobą, żeby to wiedzieć, co ty chcesz. Bo ty nie widzisz tego na gotowym produkcie, jak poszkliwionym jest, co nie? Tylko dopiero po wypale.
Przyniosłyśmy tutaj dziką czekoladę, która jest też taka dzika jak glina.
Teraz już jesteśmy przyzwyczajeni do tego, <laughs> ale tak naprawdę czekolada jest po prostu... No zresztą u nas w domu wszyscy chowają czekoladę.
Ceramicy, którzy w zasadzie toczą na kole garncarskim, to nie jest łatwa rzecz. Ale to głównie mężczyźni.
Tak, tak.
Prawda?
Generalnie kiedyś w ogóle w średniowieczu było tak, że garncarz to był mężczyzna.
Kobieta była tego do uchacenia, bo to trzeba w specyficzny sposób ciągać.
Mhm.
I mężczyźni do tego byli. W tym momencie no, gdzieś już widzę, te kobiety zaczynają toczyć, ale cały czas widzę przewagę mistrzów. Mówię o mistrzach, w garncarstwie to są mężczyźni.
Bo to nie jest łatwa rzecz i tutaj naprawdę trzeba jednocześnie siły, ale z drugiej strony delikatności, więc też możemy gdzieś tutaj tą swoją kobiecość odkryć na tym kole.
Oczywiście, słuchaj, ale powiem Ci szczerze tak, jak mój mistrz mnie uczył i mi opowiadał, to cały czas tak jakby mówił o kobiecie. Ją trzeba dotykać, ją trzeba troszeczkę opanować i chyba to jest właśnie mężczyzna, wie, jak kobietę trzeba czasami dotknąć, <laughs> aby to dobrze wszystko wyszło.
Dotknąć. <laughs>
To są właśnie takie opowieści średniowieczne, tak? Nie, w tym momencie to myślę, że i kobiety śmiało mogą. Jest to ciężka fizyczna praca. Dłonie zniekształcają się momentalnie, tak? Są bardziej ciężko takie... Skóra jest już wyciągnięta przez tą glinę, bo jak od czasu do czasu się potaplasz w glinie, to wręcz zdrowo, tylko w glinie, a nie w masie.
Zawód artystyczny daje takie poczucie wolności, niezależności, wiesz, jesteś sterem i okrętem.
No jesteś. Jeżeli masz oczywiście ten czas i możliwości, tak, bo każdy co uważa, że już otworzył pracownię i działa, to ma już ten czas. Jesteś od A do Z swoim, tak jak powiedziałaś, sterem, tak? Na każdym, każdym kroku, o której wstaniesz, o której przyjedziesz. Czy jesteś skowronkiem, czy jesteś sową. Wczoraj skończyłam o 1:00 w nocy i bardzo dobrze mi się robiło. A z rana jestem bardziej taka, kawę bym wypiła i mogę to sobie na to pozwolić po prostu. Mogę sobie na to pozwolić.
A kawę pijesz w swoim kubku, czy raczej szewc bez butów chodzi?
Mam swoje naczynia, jak najbardziej mam swoje ulubione filiżankę do kawy, tak, do herbaty mam kubek. To są takie jakby troszeczkę odpady, tak, gdzieś tam coś, jakieś było pęknięcie, uszczerbek, to wtedy ląduje w domu, na co narzeka bardzo mój syn <laughs> Michał, że nigdy nie mam czasu, żeby zrobić po prostu coś do domu.
Mhm.
Tak, tu taką bardzo.